Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dużo osób pytało się, jak pobrać grę Pokemon Magikarp Jump. Otóż, tak jak wspomniałem, gra jest dostępna na telefony z systemem iOS-em, czyli na iPhone'ach jest dostępna. Nie zadziała na żadnych Samsungach, na żadnych telefonach z Androidem. Wszystko, co trzeba zrobić, to wpisać słowo Magikarp w wyszukiwarce w naszym sklepie App Store i wtedy nam się pojawi. Z tym, że to wszystko nie jest takie proste. Musimy mieć mianowicie ustawiony język właściwie całego naszego iPhone'a na włoski. Należy stworzyć nowe konto iCloud i wtedy będziemy mogli mieć dostęp do włoskich aplikacji. Tak jak tutaj widzicie, cały... Tutaj sobie założyłem Apple ID hikomikos.it, Italia. Włoskie konto specjalnie sobie założyłem na tę okazję. Najprościej jest wylogować się z tamtego Apple ID i po prostu wtedy zakładamy sobie nowe, podajemy dane. Trzeba podać adres również. Dlatego musicie wymyślić sobie jakiś kod pocztowy włoski. Najlepiej wyszukać sobie w Google, w wyszukiwarce, na przykład Rzym i tak dalej. Jeśli już to zrobicie, to gra się wam pobierze, będzie ikonka i będziecie mogli grać. Mam nadzieję, że pomogłem wam z tym i teraz już większość osób będzie wiedziała, jak sobie zainstalować grę na waszym iPhone'ie i będzie mogła sobie zagrać w Magikarpie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj na dolnym ekranie jest reklama najnowszego dodatku Pokémon Sun i Moon Guardians Rising. Te boosterki są dostępne w Tesco. Przypominam wam o tym, ponieważ nagrywałem o tym filmik ostatnio, że jest okazja na zakupienie boosterów w super mega cenach w sklepach Tesco w Polsce. Ja tutaj trzymam sobie skarbonkę, odkładam już na wyjazd do Japonii powoli. I mamy kolejnego Magikarpia do złowienia, ponieważ poprzednim razem tutaj nie udało się i po prostu zdobyliśmy 45 punktów doświadczenia, ale dużo, 16 poziom. Teraz mogę łowić Pokemony do 22, kurczę. Zwiększony poziom o 10%, fajnie. Tylko nie wiem, dlaczego dźwięk mi się zepsuł w grze. To jednak zadziałało. Obraz jest, dźwięku nie ma? Czy w tym momencie nie ma? Zaraz to sprawdzimy. Kolejny raz. Witam nas wędkarz. Wybieramy sobie jedną z trzecich. Poprzednim razem był Shiny, potem była zwykła rybka na streamie. A teraz co będzie? Wybiorę trzecią z nich i zobaczymy, co tym razem uda nam się złowić. Czekajcie. Coś jest.
Ja nie lubię tej czapki dopasowywać sobie. O, całkiem skromny. Przyjemnie wyglądający Magikarp. Magikarp, Magikarp. Karp, karp, karp. No na serio. Chyba ja sobie robisz. Mogę cię zablokować od razu? Nie, nie mogę. Zacznę blokować na Skype'ie, od razu mówię. Bo to, co się dzieje, to, co wyprawiacie, to naprawdę jest masakra. Maciek. To będzie Maciek. <laughs> Tak mi przyszło do głowy. Nie ma. W takim razie poczekam, aż sobie pójdzie. I będę mógł sobie przejść do akwarium. Teraz będzie jadł owoce i tak dalej. Niech sobie zje tu kilka. Widzę, że dźwięk postanowił wrócić nagle. Nie wiem, co było tego przyczyną. Czy problemy z połączeniem internetowym? Pięknie. Co ja mogę jeszcze wyłączyć? Przecież wyłączyłem powiadomienia również. Chyba że od każdej osoby z osobna muszę wyłączyć. To by było kiepsko. 49 monet. I przypłynął do nas Feebas, który ma dla nas dużo eventu. Ło, 14 tysięcy expa. To naprawdę dużo. Złapię jeszcze te dwa. 6 monet. A tutaj 27. No to całkiem w porządku. Przejdziemy teraz do sekcji treningu. Co nam się wylosuje? Licznik. Będziemy skakać i nabijać punkty. Ile tym razem? Czy będzie nieco więcej niż ostatnio? 500. To całkiem w porządku suma. Mogło być jeszcze na maksa 99999. Ale nie jest aż tak źle. Wcinaj, wcinaj. O kurczę, Manaphy, fiesta, impreza. Będziemy mieli gości z owocami, ale fajnie. Masa owoców, nie do zjedzenia.
Już wszystkie? Wszystkie zjedzone? Tak, zjedz je wszystkie, to powinno się nazywać. Czemu ten Pokeball jest tak ukryty? 12 monet. Ciężko było go zobaczyć nawet. Dobra. Wszystko zjedzone. Dalszy trening. Co tym razem? Jaka konkurencja? Nadmuchiwanie balonów. Raz udało mi się takiego większego nieco napompować. Byłem zdziwiony, że aż takiego udało się. No, całkiem dobrze. 5000. Dodatkowy punkt zdobyliśmy. Kolejny poziom. 18 już z kolei. I jeszcze raz będziemy wchodzić w trening aż 3 razy. Tym razem konkurencja z drzewem. Będziemy uderzać, próbować przełamać całe drzewo. Zobaczymy, czy uda się. Nie, nawet nie ma <laughs> zadrapania na tym drzewie. Jesteś, Mietek, za słaby, po prostu żałosny. Do niczego jest. <laughs> Znany na całym świecie z bycia najsłabszym. Spotykamy kolejnego trenera, kolejny event. Ciekawe, co nam podaruje. Kolejny punkt dodatkowy dla naszego Magikarpia, dla naszego Maćka. Dobra, wchodzimy dalej tutaj, bo mamy ciągle naładowane na maksa. To korzystajmy z okazji. Pchnięcie Dwebla. No, troszeczkę udało się. Całkiem dobrze. Plus 1360 punktów doświadczenia. Kolejny Pokeball. O, w środku było dużo pokejagódek. Dobra, wchodzimy jeszcze raz. Znów nadmuchiwanie balonów. Fajnie, bo w takie różne mini konkurencje można się tutaj pobawić. Czasem jest lepiej, czasami gorzej. Więcej punktów doświadczenia, raz mniej.
Pikachu mi jeszcze pomoże się doładować. Super, jeszcze urośnie. Już ma 20 poziom. Teraz jak będzie mógł mieć 26, to będzie naprawdę duży. O, takiej formy nie miałem. Forma Horcarosso. Dobrze, udostępnimy na Twitterze i dodatkowo 10 diamentów za odblokowanie nowego, wcześniej niespotkanego wyglądu. Dalej trening. Licznik. Może tym razem nabije się więcej punktów? Ciekaw jestem. Salta Mietek. Maciek, przepraszam. Ach, tylko stówka. Szału nie ma. W sumie lepiej, gdybym miał z drugiej strony słuchawkę, bo ten szum by do was tak nie docierał, ale i tak jest głośny wentylator tutaj. I mamy kolejne monety, 42 monety. Hop, teraz pójdziemy do sklepu, bo pojawiła nam się możliwość odblokowania kolejnej konkurencji, pchnięcie Boldora, ale ona kosztuje aż 344 monety, a na chwilę obecną posiadamy 253. Tak więc nie będzie to takie proste. Wiecie, co zrobimy? Wejdziemy jeszcze w osiągnięcie, ale tu nic nie ma. Myślałem, że jakiś bonus dostanę, ale nic. Tak więc stoczymy pojedynki. Może dostaniemy jakieś nagrody. Uwaga, uwaga. Tak, 33 metry to dość wysoko. Szybko pójdzie. Będę to pomijał, żeby nie było tych animacji po prostu. Przypominam o zostawieniu suba, jeśli chcecie, i o łapce w górze. I tak, zaraz kończymy. Dojdziemy tylko do tego piątego. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, przegrałem. Tak szybko? Ale 10 monet jest. I co, jak przegram, to zaczynam od początku? Nie. Tutaj trzeba poczekać. A, trzeba poczekać półtorej godziny albo użyć sprayu, a ja wtedy niepotrzebnie marnowałem, nie doczytałem tego. Tak to jest, jak gra się w grę po włosku i nie przeczyta się czegoś <laughs> na pierwszy rzut oka. Dobrze, Maciek, zjadłeś już dużo. Tutaj zbieramy na nową konkurencję i widzimy się w kolejnym filmiku. Zagrajmy w Pokemon Magikarp Jump. Jeśli chcecie kolejny odcinek, pamiętajcie, 1000 łapek w górę dobijamy i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, na razie, cześć.